Ruch to taki, jakby żadnych świąt nie było. Wszyscy zasuwają gdzieś. A my idziemy teraz, już jesteśmy coraz bliżej, prawie na górze.
My tam idziemy.
My tam idziemy, a nie idziemy? No właśnie, no musimy jakoś tam wejść. Nie wiem jak, gdzieś tutaj na dół zejdziemy schodami, tu tędy i tam zaraz gdzieś wejdziemy. Także plan jest dojść tam na górę. Tu jakieś schody są, ludzie chodzą, o, będzie sport z samego rana. A to jest, co to za święty na górze Vivian jest? Nie wiesz, co za święty jest?
Nie
Słucham?
wiem, co tam wejść, bo my wszyscy co widziałem katedrę, to się tam trzeba wejść.
Jak tam trzeba wejść, jak tu są schody? Wszyscy tu wchodzą tędy.
Ja nie wiem, co to jest.
<laughs> No to pojedziesz na górę i zobaczysz, co to jest.
A cytadela to jest.
Cytadela. Dobra. Więc wejdziemy na górę i zobaczymy, co tam jest.